Witam Was serdecznie, pan Motorówka, witam serdecznie wszystkich motorowodniaków, żeglarzy i niezrzeszonych. Dzisiaj jesteśmy na Zalewie Zegrzyńskim. Zobaczcie, woda jest dzisiaj stosunkowo wzburzona. W takiej malutkiej łódce, na jakiej jestem, ciężko aż się trochę utrzymać, ale to powinno oznaczać bardzo dobrą zabawę. Zobaczymy więc, jak pójdzie mi na tych falach i czy do takiej motoróweczki jak ta to czasami już nie jest za dużo. To co, zabawa. Gotowi? <laughs> Chyba stanę, bo na siedząco może być ciężko. O, z mordę jeża! O! Fuck! <laughs> Ej, naprawdę jest ciężko się w ogóle utrzymać na nogach na takiej malutkiej łódce. I to jest najlepszy dowód na to, że nie potrzeba 300 koni, żeby była dobra zabawa. Potrzeba małej, lekkiej łódki i trochę fali. Jedziemy tam, gdzie jest spokojniej.